Cześć wszystkim, zagramy sobie w Gwinta. Dwa meczyki rankingowe. Myślę, że będzie całkiem fajnie. Też dziękuję bardzo za odzew pod tamtym filmikiem, co powinienem poprawić, bo no dało mi to dosyć dużo do myślenia. Dziękuję też za uwagę o mulliganie. No i cóż, myślę, że zagramy sobie Skellige. Ciekawe, na co będziemy grać. Mam nadzieję, że wygram sobie te dwa meczyki z rzędu. Nie powiem, przydałoby się.
Miodu! Dajcie mi więcej miodu!
Mhm.
Ha! Oczywiście, przyjacielu.
Czyli prawdopodobnie mirror. No dobra. Mhm. Nie, no to raczej to się nie przyda. A no w sumie błąd, znowu błąd przy mulliganie. Tak. Racja. No tego nie chcemy. To się, to będzie ok. I myślę, że... Hmm. Na razie zostawię takie karty, bo nie są złe. To standardowo leci drakarek. To do, bardzo dobrze dla nas, że zaczynamy tę turę.
Ha! Oczywiście, przyjacielu.
Hmm, ciekawe, na co on gra. A, czyli też na to. Dobrze wiedzieć. Tylko że on mi teraz może skontrować to. To mi się nie podoba troszeczkę. Na razie...
Witaj, wybrańcze.
Kurczę, nie. Oj, błąd. O, błąd. Bez sensu zrobiłem. Oj, bez sensu.
Dzięki.
O, strasznie duży błąd. No to już wskrzeszaj, wskrzeszajki bym mu nie dał, już lepiej, żebym dał.
Sława!
Ej, muszę zagrać teraz tego.
Usiądź do stołu, napijmy się.
No i cóż, no trzeba odrzucić te. Oraz teraz. Kurczę, co takie lagi, nie podoba mi się to troszkę.
Mięczak.
No troszkę szkoda, bo ja też mam drauga. Dra, drajga Bonfuga.
Sława!
Sobie muszę ulepszyć. Z tym, że on teraz może spasować sobie spokojnie. Będzie mieć odliczenie Cerys. sto procent.
Wyskakuj z koron, a chyżo!
Hmm.
No dobrze. Odrzucimy sobie teraz tego harcownika.
Spokój!
A kurczę. Coś tu on mi zabrał. O nie, no bez jaj. Mm. Mm.
Do stu tysięcy furbeczek smoły.
Kurczę, troszkę słabo. Fajnie by było, gdyby zmisplayował sobie spoilerował tą. Mm.
Ja tu ustanawiam prawa.
No, albo harcownika, albo... W sumie nie wiem, co on może sobie odrzucić. Albo harcownika, albo też yy, tego topornika. Topornika mi chyba zabrał, tak? On sobie chyba tak, chyba tak. Tak, tak myślałem. Topornika sobie zabrał. Odrzucił sobie topornika.
No, o co chodzi?
Wiadomo, że to trzeba odrzucić. Tylko teraz... Hmm, no teoretycznie mógłbym w niego.
Tak jest, dobrze!
Hmm. pięć na sześć kart. Na sześć kart. Nie no, musimy teraz grać, tak myślę. Nie wiem, ten drakar to na co? Nie, nie, on jest w ogóle niepotrzebny. Ja myślę, że sobie wskrzeszę teraz. Czekaj, co mogę dostać za Alzura? No tego, albo Drakara. Albo zbrojmistrza, no. Nie powiem, żeby to była jakaś świetna karta.
Czego potrzebujesz?
No to zrobimy.
Sława!
Chcesz się bić?
No i teoretycznie mógłbym teraz spasować. Chociaż myślę, że użyję sobie tego najpierw.
Mięczak.
Tak, dobrze.
Uważaj sobie.
Myślę, że tak. No cóż, zniszczę jej. Tylko lagi czasami mi się to nie podoba troszeczkę.
Czy mi się tu nic nie zrobiło niefajnego. Mam nadzieję, że mi spowerowało odpowiednio. Tak, dobrze. Super. A to w sumie... Gdyby on grał do dziesięciu teraz... A nie, nie będzie grał do dziesięciu, bo to ma dwa. Mm. Robimy teraz fabrykę punktów. Hmm. Myślę, że tutaj... On dostanie tutaj jeden, dwa, czyli będzie na jeden, czyli dwa punkty dostanie. Nie, myślę, że wpasuje teraz. Tylko nie wiem, czy potem Igni będzie się na to nadawać. No, tak czy inaczej by nie było tej dziesiątki. Równo z tego, co widzę. Przynajmniej teraz musi wyrzucić jeszcze co najmniej, no dwie karty musi wyrzucić, więc to jest całkiem dobrze dla mnie.
Niech bogini chroni cię od złego.
Oj, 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 ale misplay. O chłopie. Ale skoro zagrał tak dobrą kartę na...
Wyskakuj z koron, a chyżo!
Oj, oj, oj. No i remis. I musi zagrać i tak jeszcze jedną kartę. To może sobie to wygramy. Byłoby bardzo przyjemnie.
Witaj. Chciałbyś rzucić okiem na nasze zbiory?
No i nie chciał. Powinienem to zagrać na początku. Bez sensu. Bo to chyba, no, zwróciłoby mi dosyć sporo. Powinien był to zagrać na samym początku. Ale to dobrze, mamy od niego kartę więcej. Kurde, no Mardrem się nie przyda w ogóle przecież. Dobra, Mardrem to... Czy on coś odrzucał? Nie grał pod odrzucenie. Nie wiem, to chyba to wyrzucę o kurczę. Teraz mogę dostać zbroń mistrza. Nie, dostałem Donara, to świetnie, dobra.
Już czas.
E, co ty mi tutaj dasz? Czyli nie dostanę teraz zbroi mistrza. Dostanę Donara. Tego sobie zatrzymam. Nara też.
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
Babuszki.
Mięczak.
Dobrze. Bardzo dobrze.
Jestem gotowa.
Ale to naprawdę kiepsko mi się zagrało. Bardzo kiepsko, bo on nie wykorzystał sobie yy, tego.
Nie zawiodę cię!
Hmm, kurczę. Po tym, co tu się odwala... Co on tam sobie odrzucił? Krzyż Azura. Po tym, co tu się odwala... Hmm.
Do stu tysięcy furbeczek smoły.
Dobra.
Pochyl głowę przed Modron Freją.
To jest babuszki. Babuszki, no.
Mięczak.
No.
Mięczak.
Plus jest taki, że mam tę kartę więcej. No i mu wskoczy jeszcze Ceryska.
Chcesz się bić?
No i wyrównał.
Spokój!
No, tego można zablokować. Kajdany już były na ratowanie. Niestety. Ale po tym, co on zagrał naprawdę w drugiej turze, to też myślę, że on ma dosyć dziadową sytuację. Eee, hmm. Myślę, czy teraz? Bo tu straci jeden, będzie dziewięć. Hmm. Nie wyrówna się, kurczę, co mogę dostać? Skalda. A no Skalda, gdybym dostał, to by naprawdę to było coś, coś świetnego. Czy rzucić tego Igni? Naprawdę nie jestem przekonany. To mogę sobie skrzesić tak na szybko. No to... Nie, bo mi może zniszczyć, no właśnie. Dobra, rzućmy tego Drakara.
Miecz to broń kobiet, spraw sobie topór.
Kurczę. Hmm. Nie no dobra, no to idzie teraz do Igni. Chociaż może bym zaczekał w sumie. Dobra, może Skald, może Skald, może Skald. O, świetnie.
Nie drażnij mnie.
No to chyba wygraliśmy to. Może użyć Igni, rzecz jasna. O, teraz!
Ech, no ostatecznie.
Tak. O kurde, ale mnie... O kurde. Ale on też teraz spadnie osiemnaście punktów.
Zaraza.
No i wygrałem.
Bardzo mnie to cieszy. No, fajnie. Mamy teraz tu cztery tysiące sześć, super. Dobra, i jako wróżbę może sobie otworzymy beczkę z kartami. Może jak wypadnie coś dobrego, to znaczy, że wygramy. Taka mała wróżba.
Gość w sklep, sklep, sklep.
Zobaczymy. Te lagi, mi się to nie podoba. Nie ma to niestety golda. Może teraz przynajmniej coś fajnego wypadnie. O, super! No to znaczy, że może teraz wygramy. Drugi raz byłoby naprawdę świetnie. No jeszcze raz. Ten Skellige sobie zagramy. Yy, sobie teraz przypomniałem jeszcze na końcu meczu. Pokażę talię, którą gram, na wszelki wypadek. Mam nadzieję, że jakość tego wideo będzie znacznie lepsza od poprzedniego. No.
Usiądź do stołu, napijmy się.
Hmm, dwa golda. Ciekawe. No tego nie chcemy. Dobra, super. To może nawet być. Hmm. Tak sobie myślę, wymieniać go czy nie wymieniać? Nie no, wymienię go chyba. O kurczę, no pewnie, że wymienię. A w sumie... Nie no, gdyby on teraz zagrał na tą mgłę, to byłby najgłupszy ruch chyba, jaki widziałem. No zaraz mu zdjął. Ale... A nie. Mądrze zrobił. Dobrze. Hmm. Zagrać tego drugiego Drakara? No chyba tak. A, tak próbuję ze mną grać. No dobrze.
Witaj, wybrańcze.
Niestety stracimy tego jednego Drakara. No ale chyba nie będzie wywalał tak wszystkich goldów naraz, bo w sumie zagranie tego śpiącego grota to było takie bez sensu trochę, muszę przyznać. Trochę zmarnował tego golda. Naprawdę i to bardzo. Myślę pewnie, że gram pod odrzucanie. No ale niestety źle ocenił. Źle ocenił sytuację. No i teraz mu wejdzie za tą szóstkę. No.
Przynajmniej teraz wejdzie za tą szóstkę.
Usiądź do stołu, napijmy się.
Śpiewać mglaki to musi. Kurczę, lagi mam straszne, bardzo bardzo to przepraszam. Chyba nagrywam, urządzenie nagrywające jest chyba w zbyt dużej rozdzielczości ustawione. I chyba zostanie na takim, na takim poziomie jak poprzednio.
Dobry jesteś.
I mi się to troszkę nie podoba. To super nam zrobił.
Naprzód!
Dobra. Myślę, zbafujemy troszeczkę. Hmm. Nie mam gremisty, będę tracił sześć punktów co turę. Hmm. Ej, no nie fajnie, nie fajnie. Teraz to by się kurczę przydał brzask. I to bardzo. Hmm. Grać to? No, no chyba tak, no.
Dobry jesteś.
Czy nie podoba mi się to, bo ja będę stracił sześć punktów co turę. No dobra, może nie sześć, bo... No może być sześć jednak w sumie, jak tak sobie myślę, że chyba po tych kartach co mam, to sześć będę tracił co turę. Niestety. Hmm. A to nie... A to powiem, że... Hmm. Mógłbym odrzucić tym głosem szalonym to, ale może mieć lepszą kartę, co mi się całkiem nie podoba. Chciałbym stracić tą kartę jeszcze, żeby... Hmm. Rzucę może tego.
I co, mam ci go na pogrzebacz przekuć?
Lepszego. Poczekam, może wrzuci jakąś dobrą taką kartę, którą będę mógł faktycznie zablokować. Hmm. Niestety takiej nie daje, to się nie podoba troszeczkę. Bić tym Lugosem? Chyba tak.
No, o co chodzi?
Czwórkę, nie? Czy może to za sześć? A czwórkę i tak stracę, więc walnę sobie tym. Dobra, ale bardzo dobrze, bo teraz będziemy mogli wskrzesić wszystkie karty.
Nigdy nie łamiemy danego słowa.
O. Hmm. Nie podoba mi się to, bo ja zyskam pięć. Ile tam jest? Nawet nie widzę. sześć, jedenaście, dziewiętnaście punktów.
Granie tej tury dalej mi się wybitnie nie opłaca. Boję się troszkę, że to przegram. Gdyby nie to, że rzucił te babuszki, to bym tą turę może wygrał. Hmm. Podwójny klucz czy Szelzura. Do Draiga, bo bym sobie wziął, ale kurczę. Może być potem właśnie w ten sposób. Nie wiem, czy wymienić ten Krzyselzura. Mogę zbrojmistrza, no zbrojmistrza dostanę załatwionego. Nie będę wymieniać, bo zawsze wleci wtedy dziesięć punktów za jedną kartę. O nie! Kurczę. Tylko niech nie bierze tej straży, niech nie bierze tej straży, niech bierze tą dziesiątkę. O!
A niech mnie kraken pochłonie.
Dziękuję po prostu.
Mięczak.
Nie, było to, co zrobił, było głupie. Troszkę, troszkę zmisplay. Nie za bardzo, ale troszeczkę.
Jestem gotowa.
Ja pierniczę. Ja on nie wiem, rzuci jakąś tą kartę, kurde, no. Mi się strasznie nie podoba, co on tu robi. Boję się, że mogę to przegrać dwa do zera. No zbrojmistrza dostanę, no co mi po nim troszeczkę. No dziesięć punktów, dobra.
Wyskakuj z koron, a chyżo!
Nie, myślę, że tego. Harpiecela, no dobra, przynajmniej mam coś zablokować.
Hej, May!
Dobra, inną harpiecela, no. Kurde, balans. No nie załatwi w tej turze, no naprawdę. Z Sigdrifą sobie mogę wskrzesić tylko to. O, nie fajnie, naprawdę.
Niech bogini chroni cię od złego.
To bym sobie wskrzesił. To przelagi jakieś mam straszne. Co mi się tam zbakowało? Co on tu znowu zrobił? Co on zrobił? Co on zagrał? Rozdarcie? Na tył?
Pochyl głowę przed Modron Freją.
Co mi tu zbakowało? To ja pierdolę. Nie no, no. Mm.
O, obyś ty spasował teraz, koleś. Obyś ty teraz spasował. Pasuj, człowieku, bo ja to przegram inaczej. Jak on tego nie spasuje... O, o kurde, no to... O kurde, no nie. Jego coś trafi. Kurde, no nie.
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
Dobra, mam nadzieję, że...
Wyskakuj z koron, a chyżo!
Oj, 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 nie fajnie. Nie wiem, w sumie misplaya teraz walnąłem troszeczkę. Kurczę, musiał, musiał walnąć, musiał. Hmm. No bez kapłanki Fregi to ja tego nie zrobię. Już ma trzy punkty. Nie. Ja wiem, że nie wiem, mam nadzieję, że... Kapłanka Frey, proszę kapłanka Frey, proszę kapłanka Frey. Tak!
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
Wygrałem to! O kurczę! Ale takim szczęściem. Ja cię sadzę.
Dobry jesteś.
Ale nie, to żeśmy to teraz wygrali takim fartem, kurczę blade. Naprawdę jestem teraz zadowolony, bo to było szczęście i to dosyć spore, muszę przyznać. Dam troszkę więcej. Ale Woodland mógł zrobić czternaście punktów. To... No właśnie. Tak, super. Mm. Wygrałem to, ale na takim szczęściu. Jestem strasznie zadowolony. Niestety mam, mam lekkie lagi, będę musiał potem obniżyć. No, chciałbym tyle mieć. A to mi tak nalicza te punkty bezsensownie. W każdym razie bardzo wam dziękuję też za napisanie, co powinienem poprawić w poprzednim filmiku. Jeśli są jeszcze jakieś błędy, które teraz wam się rzucają w oczy, też proszę o jakąś konstruktywną krytykę, żebym mógł poprawić to, co jest zapomniane. No i w każdym razie zapraszam was na kolejny film, który myślę, że będzie niedługo, ze względu na to, że są wakacje. To do zobaczenia.